Witajcie! Dziś zrobimy pyszną babkę cytrynową, ale na początku wszystkich nowych widzów zapraszam do subskrybowania mojego kanału. Na początku z czterech jaj białka oddzielamy od żółtek. Żółtka miksujemy, stopniowo dodając sto siedemdziesiąt gramów cukru. Teraz łyżka po łyżce dodajemy dwieście gramów masła i miksujemy. Pamiętajcie, że składniki muszą być w temperaturze pokojowej. Przesiewamy dwieście pięćdziesiąt gramów mąki pszennej, sto gramów mąki ziemniaczanej i dwie łyżeczki proszku do pieczenia. Do białek dodaję odrobinę soli i ubijam na gęstą pianę. A następnie przekładam ją do ciasta i delikatnie mieszam łyżką. Na koniec dodaję wyciśnięty sok oraz startą skórkę z jednej cytryny. Ciasto delikatnie mieszam łyżką i przekładam do keksówki wyłożonej papierem do pieczenia. Wkładam do piekarnika rozgrzanego do stu osiemdziesięciu stopni na około pięćdziesiąt minut, grzanie góra-dół. Teraz przygotuję polewę. Daję jedną łyżkę wody, jedną łyżkę soku z cytryny, podgrzewam, daję trzy łyżki cukru pudru, mieszam do rozpuszczenia. Jeśli chcecie, żeby wyszło Wam więcej polewy, to oczywiście możecie podwoić wszystkie składniki. Dodaję jeszcze jedną łyżkę cukru pudru oraz kilka kostek białej czekolady. Wszystko dokładnie mieszam.
Po rozpuszczeniu wszystkich składników polewę wylewam na ciasto. Nasza pyszna babka cytrynowa jest gotowa. Ja życzę Wam smacznego i zachęcam do lajkowania, komentowania i subskrybowania mojego kanału.